Dzień dobry, witam Was Piotr Domiński, DJ Krawat z Polskiego Radia Emi, z niezależnej telewizji internetowej. Jesteśmy tutaj w Birmingham, w samym centrum. Jestem bardzo ciekawy Waszych, moi drodzy, opinii. Na kogo będziemy głosować w niedzielnych wyborach z samego serca Birmingham. Specjalnie dla Was zapraszałem naszych gości. Sam jestem bardzo ciekaw Waszych opinii, czy macie już swoich kandydatów. Chcieliśmy oczywiście Wam je zaprezentować. Dziękujemy oczywiście też za oglądnięcie, no i lajkowanie naszego kanału na naszym YouTube kanale. Zapraszamy Was do słuchania Radio Emi. To jebiemy.
Szczęść Boże, szczęść Boże, szczęść Boże i do...
Na film zapraszają sponsorzy AI Mix Limited, polskie usługi fotograficzne na terenie całej Wielkiej Brytanii oraz producent koszulek na zamówienie, bryloczków i wielu innych gadżetów. Odwiedź nas na naszej stronie internetowej www.imagics.co.uk lub zadzwoń 078 0380 6225. Poleca DJ Krawat oraz Radio Emi.
Miałeś wypadek? Sprawdź największe odszkodowania.co.uk. Odwiedź nasze biuro lub zadzwoń. Z nami uzyskasz największe odszkodowania za wypadki samochodowe i wypadki w pracy. Gwarantujemy miłą i fachową obsługę, zero ukrytych kosztów i minimum formalności. Mówimy po polsku, działamy w całej Wielkiej Brytanii i Europie. Zaufaj nam, a odzyskamy Twoje pieniądze. Największe odszkodowania. Odwiedź naszą stronę lub zadzwoń 077 07 077 040. Czekamy na Twój kontakt.
Wpadłem tutaj właśnie, moi kochani, moi mili, porozmawiać z naszymi właśnie gośćmi do salonu bardzo pięknego. Tutaj mała reklama na West Brom. Zapraszamy, polecamy. Zobaczcie, jest bardzo pięknie, nowocześnie, aż miło dla oka. Bardzo miłe panie, bardzo mili goście, oczywiście serdecznie zapraszam. Pozdrawiam, Żółwiczek. <laughs> Chciałem się zapytać, czy podniesie pan może frekwencję wyborczą na Wyspach i złoży pan podpis może pod jednym z kandydatów w dniu jutrzejszym na wyborach na prezydenta?
Ale nie będę głosował.
Nie będzie pan głosować. A to dlaczego pan nie będzie głosować? Na przykład nie ma pan swojego kandydata, nie ma na kogo głosować.
Ciężki wybór w tym momencie, bo nie wiem, co powiedzieć, ale Komor nie robił nic przez 5 lat, teraz się wziął na samym końcu, więc no nie zagłosuję na niego, no bo mu nie wierzę. A nie chcę, żeby PiS, nie chcę wracać do tego, co było kiedyś, także za PiS-em też nie jestem, więc.
Witam, Marcin, chciałem się zapytać, powiedz, czy będziesz brał udział w wyborach na fotel prezydenta niedługo w niedzielę, czy jakiś z kandydatów może zyskał twoje poparcie i na kogo byś głosował?
Obawiam się, że nie będę głosował w drugiej turze, gdyż jestem bardzo zawiedziony moim wyborem kandydatów. Mam do wyboru fanatyka religijnego oraz człowieka niedysponującego za dużą inteligencją. Żaden z tych kandydatów nie budzi mojego zaufania.
Powiedz, a kto jest twoim cichym kandydatem, bądź był, bo nie dostał się do drugiej tury?
Moim kandydatem do drugiej tury był Paweł Kukiz.
Tak samo i moim, Żółwiczek kochany. <laughs> Cieszę się, niestety, no nie cieszę się, no bo niestety elektoratu nie dostał, prawda, no niestety. Czy podniesie pani może frekwencję w związku z pani podpisem jutro i będzie pani głosować na kandydatów?
To znaczy w niedzielę.
W niedzielę.
Mhm. No będę głosowała. Chciałabym, żeby coś się zmieniło w Polsce, dlatego będę głosowała na kandydata Dudę, ponieważ prezydent Komorowski miał już swój czas. Nic się nie zmieniło, aczkolwiek jeszcze pogorszyło się w Polsce.
Chciałem się zapytać, czy będą państwo głosować może w nadchodzącą niedzielę, czyli już jutro na prezydenta.
Nie.
Nie będzie pani głosować też?
Też nie będę.
A czemu państwo nie będą głosować? Czy to dlatego, że nie ma dobrego kandydata, czy na przykład nie podobają się państwu ci kandydaci?
Nie podobają mi się kandydaci i moim zdaniem tak się nic nie zmieni w naszym kraju, więc moim zdaniem to jest bez sensu.
Panią Anię zaatakowaliśmy właśnie z bariery tutaj właśnie w salonie bardzo ładnym, bardzo pięknym. Witam, pozdrawiam wszystkie miłe panie. Dziękujemy oczywiście za gościnę. Chciałem się zapytać, czy będzie pani, tutaj wzbudzimy dyskusję od razu, czy będzie pani głosować, czy nie głosować, czy gorsze zło, lepsze zło. Chciałem się zapytać, korzystając oczywiście z uprzejmości.
Dobrze, więc teraz tak. Nie będę prawdopodobnie głosować, nigdy nie głosowałam też, ponieważ nie znam się troszeczkę na polityce naszej. Aczkolwiek no chciałabym, żeby w naszej Polsce, mimo że tam nie mieszkam, było dobrze. Co mogę jeszcze powiedzieć?
Chciałem się zapytać, panie Tadeuszu, jak nastroje przedwyborcze, czy będzie pan składał może w nadchodzącym czasie, czyli w niedzielę, bo ma jakiś podpis i będzie pan głosować na pana Komorowskiego bądź na pana Andrzeja Dudę.
No z pewnością na pana Komorowskiego. W pierwszej turze nie głosowałem, bośmy trochę przegapili no, to głosowanie, ale w drugiej będziemy. I to stanowczo no, na obecnego prezydenta.
Witam Magdę. Magda, chciałem się zapytać, czy w niedzielę się stawisz może do urn wyborczych i będziesz głosować być może na pana Bronisława, bądź może na pana Andrzeja Dudę.
Niestety nie stawię się, nie będę głosować. A dlaczego?
A czemu?
A dlaczego? Dlatego, ponieważ żyję w Wielkiej Brytanii obecnie. Tak naprawdę nie wiem, co dzieje się w polskiej polityce. Nie uważam, że kandydaci, którzy obecni kandydaci są warci moich głosów, dlatego też nie będę głosować i nie, będę odpoczywać w niedzielę zamiast pójść do urn.
Chciałem się zapytać pana, panie Robercie, czy myśli pan, że tegoroczne wybory coś zmienią ogólnie w Polsce? Będzie coś lepiej, gorzej, czy nie będzie?
W ogóle nie zmienią, będzie jeszcze gorzej jak jest, bo mówię, jak mówiłem, że wszystko idzie w górę, pensje stoją w dół, oni tylko do siebie, każdy się pcha na stole, żeby miał coraz lepiej, a pracownicy, znaczy zwykli ludzie mają coraz gorzej, nie? Tak emeryci, renciści, to oni sobie nic nie polepszają, nie?
Czyli nie ma w twoim mniemaniu zła, dobra, koniecznego, mniejszego, gorszego.
Nie ma, nie chcę. Nie, nie, ponieważ będąc tutaj 7 lat w Wielkiej Brytanii, tak naprawdę straciłam już poczucie takiej polityki w Polsce. Nie wiem tak naprawdę, co obydwoje kandydaci mogą wnieść do polskiej ekonomii, polityki i co dobrego, a co złego mogą wnieść, więc nie będę wypowiadać się na ten temat, ponieważ czuję się już troszeczkę odseparowana od życia w Polsce.
Lepszy jest kandydat pan Komorowski czy pan Duda?
To znaczy też mam takie
Czy tęskni pani jak ja za Kukizem?
<laughs> Pan Kukiz to niech se może śpiewa, ja nie wiem, jaki on tam jest. Ja ich ogólnie, tak jak mówię, nie oglądam polityki, więc nie znam. Aczkolwiek, no tak, jak to jest, że zawsze potrzebujemy kogoś nowego, tak? Mieliśmy pana Komorowskiego, zawsze ktoś jest ten stary, jest zły co chwilę i wszyscy moi znajomi teraz są za panem Dudą, tak? No dobrze z jemu z oczu patrzy, także myślę, że może będzie dobrym kandydatem i dobrze będzie rządził. No i tyle.
Chętnie bym wróciła do Polski, ale niestety w tym momencie jest bardzo ciężko znaleźć jakąkolwiek pracę, jakąkolwiek. To może nie jest <laughs> dokładnie to, co chciałabym powiedzieć, ale chciałabym znaleźć pracę, za którą mogłabym godnie żyć, prawda?
Godziwie można żyć.
Także na pewno będę głosowała na Dudę.
Pani myśli, że coś się zmieni w Polsce, na przykład te wybory, które będą, coś zmienią dobrego, na przykład nic się nie zmieni, będzie gorzej?
No tutaj akurat muszę powiedzieć, że raczej im to nie grozi. No choćby z tego powodu, że do tej pory nic się nie zmieniło i dalej jest tak samo, nawet jeszcze gorzej i nie widzę zmiany na lepsze.
Nie zniechęca pana na przykład to, że pan Komorowski na przykład nie leży mu w sercu, co my tu robimy na emigracji, jak nam się żyje i szczerze nie za bardzo nawet i nas zaprasza do Polski, ponieważ no, jakie pana są obiekcje? Słyszał pan o tym, że nie za bardzo nastawiony jest na emigrantów pan Komorowski?
Ja uważam, że jeśli sam sobie człowiek nie pomoże osobiście, to niech pan nie liczy ani na premiera, ani na prezydenta, ani na nikogo więcej. Dziękuję bardzo.
Słyszałem właśnie a propos tutaj pięknych właśnie uroków i względów, że popierają też bardzo dużo gejów i lesbijek właśnie pana Dudę, dlatego że jest ładniejszy i piękniejszy niż nasz obecny prezydent. Czy pani mniej więcej też się kieruje tym, że jest bardziej na przykład przystojny? Co pani o tym myśli?
Kto, pan Duda?
Tak, zgadza się. Czy jego czar i urok osobisty działa?
To znaczy tak, dobrze mu z oczu patrzy i widać, że prawdopodobnie będzie dobrym człowiekiem. Mam nadzieję, że jeżeli wybiorą go, będzie dobrze rządził Polską i że nas nie zawiedzie, tak? Aczkolwiek, no mówię, no nie śledzę polityki, więc się nie znam. No wszyscy bardzo są przeciwko panu Komorowskiemu. No nie mam wypowiedzi takiej.
Myśli pan, że w najbliższej, nadchodzącej przyszłości będzie pan myślał nad powrotem do Polski, czy nie?
Raczej nie, po prostu tutaj jak się zarobi te 220 funtów na tydzień, człowiek żyje spokojnie, nie myśli o problemach, że nie starcza czy jakoś, nie? No a w Polsce mówię, jak 1200 człowiek zarobi, to przyniesie do domu, nie wie, co z tymi pieniędzmi zrobić, nie? Jeszcze mają tam trójkę czy czwórkę dzieci, to w ogóle nie ma szans, nie?
Czy myśli pan, czy w związku z obecnymi wyborami, jeśli wyborom pana Komorowskiego, to czy będzie lepiej, będzie w miejscu, czy gorzej być nie może?
Oby nie było gorzej.
Oby nie było gorzej, bo nie jest naprawdę aż tak źle. <coughs> My z żoną jesteśmy w Anglii, dzieci mamy, <coughs> przepraszam, w Polsce. Dwóch synów pracuje, córka studiuje w Sopocie. I z tego, no córka niewiele się interesuje, bo ona tylko szkoła, szkoła, szkoła. Ale synowie, jeden pracuje, ma swoją firmę, mam tutaj nawet jej emblemat na koszulce.
Pozdrawiamy.
Drugi jest oficerem WOS-a w Anglii, to się nazywa w Polsce. To jest Inspekcja Transportu Drogowego. I oni cały czas twierdzą, że w Polsce bez przerwy się polepsza. Komu się pogorsza, nie mam pojęcia. No, nie jest słodko i nigdzie nie jest. W każdym państwie jest bezrobocie, czy mniejsze, czy większe, ale nie jest naprawdę aż tak źle. A że uciekliśmy za granicę, kto chciał, to uciekł, żeby sobie polepszyć, bo wiadomo, że na zachodzie jakakolwiek praca, jakiekolwiek pieniądze zawsze są inne niż w Polsce. To biedny kraj, nie ma co ukrywać i nikt z próżnego w puste, nie, za przeproszeniem, nie naleje. Ani Komorowski, ani Duda, ani ktokolwiek, który by został. Od razu niczego nie zwojuje, naprawdę. To trzeba lat, żeby to wszystko odbudowywać, co było przez tyle lat trwonione, wiadomo, a wiadomo przez co, nie będę więcej <laughs> tłumaczył, pan wie dobrze i ja.
Powiedz, jak ogólnie z życiem tutaj w Anglii, czy zastanawiasz się nad tym, żeby wrócić do Polski, czy tutaj żyje ci się dobrze?
Mnie żyje się świetnie, powiem panu tak. Żyję tutaj od 10 lat ponad. Życie sobie ułożyłem, do Polski nie mam po co wracać, nie mam do czego, życie mam teraz tutaj, tak? I nie planuję wracać w najbliższym czasie, w dalszym też nie, ale może coś się zmieni, zobaczymy.
Państwo myślą tutaj w sercu Birmingham na West Brom, czy kiedyś Państwo by chcieli wrócić do Polski, czy na pewno się polepszy, czy na przykład nie przewidują Państwo takiej sytuacji?
Na pewno nie będę wracał. Nie chcę wracać.
A podoba Pani się program wyborczy na przykład pana Andrzeja Dudy, czy na przykład ma Pani jakieś obawy, że może pan Kaczyński będzie nad nim sprawować władzę?
Podejrzewam, że nie, że to dużo parlament ma do powiedzenia. Prezydent jest tylko przedstawicielem.
Całego rządu.
Reprezentuje Polskę na arenie światowej, a decyduje o wszystkim parlament. Także dziękuję bardzo.
Pytanie, ma planów na przykład do Polski, żeby wrócić?
Nie ma po co i nie ma do kogo i przede wszystkim mam wracać do biedy, do tego, czego nic nie dostałam, to jest bez sensu. Tutaj wiem, że jestem w stanie mieć rodzinę, zapewnić rodzinie i być szczęśliwa.
A zostawi Pani ten piękny salon i wróci Pani kiedyś do Polski, czy raczej Pani zostanie tutaj, tu widzi swoją przyszłość?
Powiem panu tak, na dzień dzisiejszy nie chcę wracać do Polski z tego względu, że nawet pracując kiedyś w Polsce cały czas, od samego początku, próbowałam trzy razokrotnie podchodzić do tworzenia swojego biznesu i niestety nasze prawo i nasze całokształt, te podatki i wszystko, te ZUSy, nie jestem w stanie. Tu jest łatwiej o wiele i o wiele szybciej możemy dojść do różnych rzeczy. Nawet czy kupno domu, czy otworzenie jakiegoś biznesu, jeżeli ktoś ma pomysł.
I tyle. Na dzień dzisiejszy nie wyobrażam sobie powrotu do Polski. Chociaż kocham swój kraj, jestem Polką, nie wstydzę się tego, ale tu się lżej żyje.
Powiedz, czy w obecnej turze, w tej drugiej, to jest zło z wyboru, zło konieczne, dużo ludzi na przykład tak to przedstawia swoje wybory, na przykład na pana Dudę, bo nie na pana Komorowskiego, na pana Komorowskiego, bo nie na pana Dudę. Jak to o tym sądzisz?
Powiem panu tak, mi się wydaje, że w polskiej polityce to już od bardzo dawna istniała taka tendencja, żeby głosować nie za swoim kandydatem, tylko przeciwko któremuś kandydatowi i w obecnej chwili nie mam takiego kandydata, który by budził moje poparcie. Jakkolwiek bym nie zagłosował, czułbym się z tym źle, dlatego stwierdzam, że nie ma to sensu.
Wiąże pani nadzieję, na przykład chciała pani tu zostać, czy na przykład wyjechać do Polski?
Chciałabym wrócić do Polski.
Bez dwóch zdań.
Bez dwóch zdań.
Ale niestety tutaj wiadomo w Polsce.
Ale niestety tu mam pracę, także na razie jestem tutaj. A jeśli coś się zmieni na lepsze, na pewno wrócę.
Super. Na pewno nie jest pan zadowolony w związku z tym, że pan Komorowski podniósł wiek emerytalny.
No nie bardzo. A teraz to zmienił decyzję, bo teraz chciałby, żeby po 40 latach ludzie poszli, więc no nie za bardzo. No komor nie leży.
Czyli program pana Komorowskiego Start Dobry dla Młodzieży raczej nie zadziała w najbliższym czasie.
Że nie wiem, ja po prostu powiem tak, jak zobaczę, to uwierzę. Jak będzie lepiej w Polsce, to będzie super i po prostu będę głosowała na tą osobę. Na razie wszystko jest obiecywane. Każdy jeden obiecuje, a nikt nic nie dotrzymuje.
A jak pan myśli, zgadza się pan z programem wyborczym pana właśnie Komorowskiego? Czy panu się podoba, czy bardzo może przeraża bądź zastanawia pana te wpadki pana Komorowskiego?
Proszę pana.
I
To jest takie przysłowie, kto nic nie robi, to się nie pomyli. Nie? Tak samo i pan Komorowski, jeśli na jego głowie ciąży, każdy wie, jaka odpowiedzialność i wpadki, kto by nie był, to każdy je będzie na pewno miał. A program tego pana Dudy całego, ja pamiętam, jak byli u steru kilka lat temu wstecz, co zrobili, nie dotrwali nawet do końca swojej kadencji, musieli zrezygnować z rządzenia państwem. Na takiego człowieka w życiu nie pójdę głosować, bo tak jak Komorowski powiedział, <clears throat> krzyczy, że miejsc pracy brakuje, a sam blokuje jakieś na uczelni którejś w Krakowie miejsce od kilku lat, od 6 prawdopodobnie, tak? No więc na takiego człowieka na pewno nie pójdę głosować. Nie wiem, jeśli wygra, to będzie jego szczęście, ale ja pójdę głosować na Komorowskiego.
czy w nadchodzącym czasie myśli pan nad powrotem do Polski i czy w Polsce poprawi się coś, czy będzie lepiej, czy gorzej być nie może? Jak pan myśli, panie Łukaszu?
Myślę, że raczej powrotu chyba nie planuję. Także tutaj już dosyć długo jestem, a czy się poprawi? Myślę, że się poprawia cały czas sytuacja w Polsce, ale zbyt wolno by wrócić i było, że tak powiem, do czego.
Żeby sytuacja była lepsza.
Rozważasz wyjazd, powrót do Polski? Czy dobrze jest ci tutaj może?
W tym odpowiadać, że jest mi tu źle, byłoby grzechem. Nie mogę też powiedzieć, że nie wrócę do Polski. Myślę, że jeżeli wrócę i po paru latach będę miała świadomość tego, co dzieje się w polskiej polityce, wtedy na pewno pójdę do urn wyborczych i będę głosować. W chwili obecnej nie mam takiej potrzeby i nie wiem jeszcze, czy będę wracać do Polski, czy też nie. Mam nadzieję, że jakikolwiek wybór reszta rodaków dokona, będzie to właściwy wybór i życzę powodzenia wszystkim, którzy będą głosować.
Obecne wybory pomiędzy panem Dudą a panem Komorowskim zmienią coś na lepsze, zmienią coś na gorsze, będzie gorzej, będzie lepiej, czy nic nie zmienią, bo gorzej być nie może?
<laughs> Gorzej być nie może, to takie troszeczkę bardzo pesymistyczne podejście, stwierdzam. Nie mam iluzji tego, że stanowisko prezydenta ma ogromną władzę w tym momencie, w tym czasie. Myślę, że czy to będzie pan Komorowski, czy to będzie pan Duda wybrany w tym momencie, nie dotknie mnie to za bardzo osobiście. Dlatego aż specjalnie się nie przejmuję tym wynikiem wyborów.
Czy myślisz, że praktycznie już w niedzielę będzie w Polsce lepiej, gorzej, nic się nie zmieni? Jak myślisz, będzie gorzej, gorzej być nie może? Jak to jest w twojej ocenie?
Myślę, że jeżeli cokolwiek się zmieni, to zmieni się tylko w naszej świadomości, że jest lepiej lub gorzej. Zależy to tak naprawdę od tego, co ludzie będą myśleć, dokonując wyboru. Nie uważam, że coś się zmieni z dnia na dzień. Nie ma takiej możliwości w żadnym kraju, w którym dokonuje się elekcji, nie zmienia się nic z dnia na dzień. Do zmian potrzeba czasu. W Polsce na pewno dużo tego czasu potrzeba i jakikolwiek z kandydatów wygra, nie dokona zmian w jedną noc.
Chciałem się zapytać, a polepszy się w Polsce, czy pogorszy, czy nic z tego nie będzie?
Nie mam pojęcia, bo na te tematy też można długo rozmawiać. Ktoś kiedyś ponoć narozrabiał i teraz to wszystko się za nami ciągnie, tak? Więc nie mam pojęcia, chciałabym. Chciałabym, żeby kiedyś było dobrze w Polsce.
Może kogoś pozdrawiamy? Chciałem się zapytać, czy kogoś pozdrowimy?
A bardzo chętnie. Chciałbym pozdrowić rodzinę, przyjaciół, tak, <laughs> wiadomo, mamę, tatę, braci. Generalnie tak.
Z Polski, z jakiego miasta?
Słupsk.
Pozdrawiam wszystkich ze Słupska.
Pozdrawiam wszystkich ze Słupska i z Torunia.
Kogoś pozdrawiamy może? Z Birmingham, tutaj z samego serca West Brom?
Tak, szanownych naszych klientów, całokształt. No tak, jeżeli to pójdzie w eter do nas, do Polski, to całą rodzinę i wszystkich znajomych. No i zapraszamy. <laughs> I męża, tak, mojego męża. Przyszłego.
Na samym końcu. <laughs>
Przepraszam, przyszłego.
Dziękujemy. High five, sorry, że ten.
Dziękuję ślicznie, przepraszam.
Dzięki, żółwiczek.
Żółwiczek.
Szacun, szacun. <laughs> Dzięki bardzo. Państwo by chcieli kogoś pozdrowić, może w Polsce bądź tutaj w Anglii?
Nie.
Na pewno nie? Na pewno kogoś.
No jedynie jest taka, no można powiedzieć, przyjaciółka taka z daleka, to jest Ania Sojka, która bardzo dużo nam pomogła i chcielibyśmy ją serdecznie, tak z głębokiego serca pozdrowić i od dzieci ucałować.
Całe miasto, skąd Państwo pochodzą z Polski?
Ja pochodzę z Gliwic, mąż z Bydgoszczy.
Ja z Bydgoszczy.
Pozdrawiam wszystkich w Bydgoszczy.
No, pozdrawiam wszystkich z Bydgoszczy.
I z Gliwic pozdrawiam też.
Też wszystkich pozdrowię.
Dziękuję bardzo. Będziemy mogli kogoś pozdrowić. Chciałby Pani kogoś pozdrowić.
Oczywiście pozdrawiam rodzinę w Polsce.
A w jakim mieście?
W Pułtusku.
<laughs> Pozdrawiamy wszystkich w Pułtusku. <laughs> Dziękujemy, super, piąteczka. Chce Pani jeszcze bryloczkę, chciałem Pani dać. Panie Tadeuszu, chciałem się zapytać, czy kogoś może pozdrawiamy w Birmingham, bądź znajomych z Anglii, z okolic, bądź kogoś z Polski, gdzie Pan pochodzi?
Wszystkich znajomych swoich mogę pozdrowić. Nie będę wymieniał, bo za dużo ich mam.
Pozdrawiamy oczywiście od Pana Tadeusza. Dziękuję bardzo. Panie Łukaszu, kogoś może pozdrawiamy tutaj z Anglii, z West Bromu, może ma Pan kolegów, znajomych z innych części Anglii, bądź tych w Polsce?
Beskid Niski i Bieszczady całe.
Pozdrawiam wszystkich od Łukasza, Żółwiczek. Szacun, szacun, dziękujemy.
Cześć, trzymajcie się.
Robercie, może kogoś pozdrawiamy tutaj w Anglii, w Birmingham, na West Bromie, bądź w Polsce, skąd Pan pochodzi?
Z Polski pochodzę ze Wrześni i pozdrawiam całą rodzinę z Polski.
I wszystkich w Birmingham tutaj też?
Też oczywiście.
Pozdrawiamy od Pana Roberta z West Bromu. Chciałem się zapytać, czy kogoś pozdrawiamy? Być może tutaj w Birmingham, być może kogoś chciałabyś pozdrowić w Polsce, skąd pochodzisz?
Pochodzę z Jaworzna, pozdrawiam wszystkich mieszkańców Jaworzna oraz Bujnego. Jest to mała wioska w Małopolsce. Jeżeli ktokolwiek mnie ogląda, to serdecznie pozdrawiam. No i resztę całą Polskę i wszystkich, którzy będą głosować lub tych, którzy nie będą głosować, bo są poza granicami kraju. Pozdrawiam serdecznie.
High five.
High five.
Pozdrawiamy. Witam Was, moi drodzy. Kurwa, chuj. Jeszcze raz powiem. Ja myślałem, żeby pójść na wybory i wziąć kartkę do głosowania i dorobić trzecie okienko. Czy ty też zrobiłbyś to samo i zagłosować na Pawła Kukiza tak bardzo, że tak powiem, w taki sposób?
Jest to ciekawa opcja, ale wydaje mi się, że
Happeningowa.
wynik byłby dokładnie taki sam. Głos byłby nieważny, byłaby to tylko strata mojego czasu i.
No i dziabnij tam weszło jak tego i spoko. Wszystko elegancko. Stawisz się na wyborach i twoim kandydatem być może będzie pan Andrzej Komorowski albo, przepraszam, czekaj, Andrzej Komorowski, pan
Duda albo Komorowski, <laughs> Stanisław.
Przepraszam, no to się wytnie. Dobra, ślicznie, że pan znalazł czas.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo ślicznie.
Proszę bardzo.
Płytkę zaraz panu dam. Cisnąłeś tam spoko, a słuchawki głośno. Dobra. Witam was. To się zatrzymuje, nie?
Bo ja wiem, że przycisnęłam coś.
Nie?
I nie idzie nic.
Dobra. Leci. Dobrze? Chciałem, coś jeszcze się zapytam, czy jeszcze tak. My telewizję polską internetową, tutaj na Wyspach jeździmy, jesteśmy z Manchesteru, wczoraj robiłem wywiady z ludźmi z Manchesteru. Generalnie chcieliśmy się zapytać, czy będzie pani głosować i tak dalej. Można? Wazeliny, dzień stracony, chętnie tu sobie trochę wezmę.
Ale dobra.
Tutaj tak, rozeczę, ja zawsze dobrze rozcieram.
Aż się rozgrzeje. Dobrze, rozgrzej, rozgrzej. Mocniej, mocniej. Mocniej rozgrzej.
Elegancko. A to trzeba mocniej rozgrzać, tak?
No.
Ale za jaką reklamę robisz? Pan musi sam się stylizować u nas w salonie.
Rozgrzej. Jest. Patrz jak, patrz, patrz, zobacz.
Ale to ja jestem ten, jak to się nazywa?
Jest, patrz, patrz i głowa stała się lekka.
Zosia Samosia.
No. Ale miałeś za mało rozgrzałeś.
Tak?
No. Patrz, białe pasemeczko z boczku. Jest!
Was specjalnie był Piotr Domiński, DJ Krawat. Dziękujemy za oglądnięcie i zapraszamy do wszystkich oglądania też naszych oczywiście filmów na YouTube. Pozdrawiam Was, Żółwiczek, szacun.